Siemano, w dzisiejszym odcinku na moim kanale rozstrzygniemy sobie pewien challenge, a chodzi tutaj oczywiście o challenge wbicia tysiąca pucharków w dwadzieścia cztery godziny. Yy, No i pod ostatnim filmem, jak zabrakło mi tych sześćdziesięciu pięciu pucharków do zrealizowania challenge'u na czas, to pisaliście mi jakieś tam mniejsze kary w komentarzach. W sumie nie mogę się zdecydować, która jest najmocniejsza i którą mam wybrać do filmu, więc zdecydowałem, że wybierze za mnie generator komentarzy. Bez zbędnego przedłużania, zapraszam Was do oglądania. A więc dobra, jesteśmy już na tej stronce. Yy, No i tutaj wpisałem swój film i po raz pierwszy losujemy losowy komentarz. Więc lecimy, uwaga, uwaga. Losowy komentarz z tego filmu. Za chwilę się skończy odliczanie i powinien się jakiś wybrać. Mam nadzieję, że to będzie jakiś challenge. I uwaga, wybrał się Patryk Dobroś jako pierwszy, wbij all siedemset pięćdziesiąt. Yy, chodzi oczywiście tutaj o każdą postać na siedemset pięćdziesiąt pucharków, więc, yy, wykonamy sobie challenge Patryka Dobrosia, yy, i może w sumie zagramy sobie jakąś z tych postaci, którą nie mamy na siedemset pięćdziesiąt pucharków, a brakuje mi tutaj czterech postaci, czyli Berego, Clancy'ego, Kenjiego i Moe. Na Moe mam najmniej pucharków, więc, yy, w sumie ją sobie wbiję poza odcinkiem, ale może zagramy sobie takim Berem, którym nie umiem grać, żeby było ciekawiej. Yy, nie ma, widzę na niego jakiejś fajnej mapki, ale no możemy sobie pyknąć knockout, zobaczymy, jak to wyjdzie. Nawet tutaj Patryk nie napisał jakby kiedy mam zrealizować ten challenge, więc sobie na spokojnie wbiję, myślę, do końca listopada, wszystko na siedemset pięćdziesiąt, yy, no to na spokojnie jakby. Ale jeszcze w, w sumie wrzucę z tego film. Ale dobra, tutaj trzeba się skupić na gierce, żeby to wygrać. Yy, no to nie jest jakiś szczególnie wysoki poziom, bo to jest sześćset pucharków. Widzę, że tutaj gramy na totalne boty. Choć w sumie ja też nie umiem grać za bardzo berem. O kurde, Mortis do mnie podbija. Ale go na szczęście odrzuciłem gadżetem. Dobra, Max nie żyje, nice. I tutaj w ogóle jakiś to jest tryb, że się zbiera power cubesy, kurde. Albo to nowe ulepszenie. Dobra, mamy prawie Mortisa, podjeżdżam w niego. Nie, no zabił mnie. Ja jestem takim botem, przysięgam. Jestem takim botem, że masakra. Dobra, ale teraz się tak łatwo nie wyłożę. Zobaczycie, że teraz się tak łatwo nie wyłożę. Dobra, no to są totalne bociki, chociaż w sumie nasz jeden ziom zginął. Nasz Spike zginął, więc no zobaczymy. Trzeba uważać, bo Surge chyba też ginie. No i kurde, zostałem sam na Max i na Dynamike'a. Więc jest ostry przypał. Zobaczymy, jak to tutaj wyjdzie. No nie umiem grać <laughs> Berem, więc może być trochę problem z porobieniem ich dwóch. O kurde, o kurde, o kurde, o kurde. Dobra, nie dałem się zastunować. Ajajaj. Nie. Nie. Help me. A!
Ja, nie trafił mnie, nie trafił mnie. No come on, siedemdziesiąt jeden H P. Nie wytrzymam, jaki niefart. Jaki niefart na tego Dynamike'a. Dobra, ta Max też jest, widzę, trochę głupia. Bo wchodzi w moje strzały, typowo. Nie. Jest, porobiłem Dynamike'a. I teraz Max, teraz Max została. Jest, let's go, wygraliśmy. Wygraliśmy, więc bardzo się cieszę. I w sumie napiszcie, co myślicie, czy dobry dla mnie challenge się trafił. Myślę, że całkiem spoko kara, nie jest to żadna tam wymagająca rzecz, więc o, jeszcze sobie otworzymy demonicznego Stardropa, więc myślę, że na spokojnie, w sumie nawet do końca tygodnia sobie dam radę z biciem tego. Nie wiem, jak wyjdzie, ale zobaczymy. Do końca tygodnia spróbuję to wykonać, yy, ale myślę, że na spokojnie pyknie. No więc dobra, mam nadzieję, że taki lekki challenge wam się podobał z biciem tych pucharków. Ja wam dziękuję za oglądanie, trzymajcie się, do następnych filmów. No i siema!